Siemano, z tej strony xfuzi, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i co dzisiaj sobie poudajemy, że używamy cheatów. Jeszcze przed startem chciałbym was prosić, żebyście zostawili subika z dzwonem i łapeczkę w górę. No i chciałbym wam jeszcze pokazać mojego teksturpaka, takie piękne niebo, jak i takie fajne przyciski, kurcze, fajne GUI. Więc no, będzie release na 1000 subów, wełna też jest fajna do bridge'owania i macie do godbridge'owania też właśnie crosshair, czyli wskaźnik po prostu. No i co? Najpierw, czyli są admini, dobra, to napiszemy kropka bind kill, dobra, kill aura r. Zobaczymy, czy jakiś admin to ten zobaczy. Śmiesznie było, o dobra, Stevie się nabrał, Stevie, oj Stevie. Dobra, wejdziemy sobie na rękę może, co? Bo nam admin nie dał bana jeszcze, admini śpią. Dobra, słuchajcie, to wejdziemy na rękę i zobaczymy, czy się inni nabiorą. Okej. Ciekawe, czy dostanę bana. O, jest helper, dobra. Bind, fly, F. Dobra. Jest w ręce admin, trafiliśmy admina w ręce. Ciekawe, czy ktoś to zareaguje na to. Dobra. Nikt nie zareagował, kurczę. Nikt nie zareagował. Dobra, to... Aha, tam nie ma. Myślę, że to jest ten helper, czy tam kim on jest. Żeby właśnie go potrolować trochę. Dobra, i właśnie macie handcama. Nie wiem, czy zauważyliście, ale właśnie jest. Dobra. Zbierzemy sobie żelazo. Już jedna osoba się nabrała na lobby, więc no kolejne też się pewnie nabiorą. Okej. No, ej, coś mi się nie idzie, dobra. Muszę się rozgrzać. Dobra, 14 CPS-ów, mało, mało, bardzo mało. Nieraz mi idzie nawet 17, 18. Ale to tak tylko raz na dzień, <laughs> albo nawet nie. Dobra, muszę kupić kilof, ale to nie teraz. O, i taka jest wełenka właśnie, no coś mi nie idzie. Najwidoczniej coś mi nie idzie, no Jezus, no co to ma być, Boże. Zobaczymy jak PvP, ale strasznie, nie wiem, strasznie mi nie wychodzi. Aj. Taka ta trochę mało płynność ogólnie, jak nagrywam też mi trochę laguje, ale to nie przez to. Albo mi skilla odebrało, albo to przez to, że napisałem, że mam cheaty. Dobra, kropka bind kill aura r r. Dobra. O, dobra, kolejny chyba się nabrał. Kurczę, zaraz dostanę pewnie bana, jak trochę pogram na tych cheatach.
Kurczę, powinienem mieć cheaty, więc powinienem właśnie mieć knock-knocka, ale nie mam. Ten typo się nie nabierze już. Dobra. Ten typo się już nie nabierze. Dobra, musimy go po prostu pokonać. Ale musimy kupić też kilof. To dobrze. Kupimy go. Słaba płynność tej gry. Strasznie słabo. On przeżył? Nie, on nie żyje. Dobra. Okej, gites. Siema. Siema, byniu, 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 byniu. Oj, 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 co się stało? Dobra. Siema, siema. Oj, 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 dobra. Ale łatwiutko, czyli PvP mi jeszcze nie odebrało skilla, dobra. To trzeba przestać używać cheatów. Dobra. Admin mi nadał w ogóle kika, znaczy, nie wiem, bana albo coś za cheaty. Więc pewnie to zignorował, bo myślał, że troluje i dobrze myślał, kurczę, admin się nie nagrał, nie nabrał. Za dużo kompetencji. Kurczę, nie lubię tego serwera, dlatego, że nie można, na przykład teraz kilofu nie mogę, albo miecza nie mogę do skrzynki dać. O, dlaczego? Strasznie tego nie lubię. Dobra. W sumie już ta taktyka nie zadziała na tą rękę, bo zbyt późno poszedłem na środek. Jestem najgorzej. Dzisiaj też próbowałem nagrywać... Oj, oj, oj. A helper idzie. Próbowałem dziś nagrać xfuzi versus 7 widzów i nagrałem. I w jednej ręce wygrałem, ale potem chciałem nagrać inną, bo za mało mówiłem. A w tamtej znowu sam się zabiłem z fireballa, a w trzeciej po prostu zostałem zabity golemem, więc no. Jakąś na pewno zobaczycie. Nie wiem jeszcze jaką, ale pewnie tą, co z fireballem była śmieszne na końcu, albo tą, co przegrałem, bo najwięcej mówiłem. A jeszcze nie wiem. Jakąś na pewno zobaczycie, ale na pewno będzie rewanż też jakiś, bo powiem, nie poszło mi aż tak dobrze, jak myślałem. Ale też mało zasad było i oni mogli używać golema i mogli mieć zbrojki kolczugowe, więc to im dało też dużą przewagę. Kurczę, nie wiem, czy wy słyszycie bardziej kliksansy moje teraz, czy moją mowę w ogóle. Dobra, pójdziemy sobie do tego gostka. On jest tam, dobra, po lewej stronie. I biały też tu jest. To ja bym poszedł do tego admina najpierw, bo on pewnie będzie miał większe kompetencje i będzie lepiej grał.
Aha, nie mam już wełny, dobra. Ale nie, zniszczę go, spoko. Dobra, ale wiecie co? Jeszcze pójdę sobie po diaksiki. On mi nic nie zrobi. Go nie ma w bazie, dobra, ale on pójdzie pewnie do mnie jeszcze. Oj, oj, oj. Słyszałem TNT? Czy ja słyszałem? Na pewno słyszałem TNT. Dobra. O, w ogóle nie wiem, mam zombiaka. Ty! Ktoś mi karnet? A nie, bo to jego przecież są. Dobra, to trochę się zapomniało. Aha, bo on mi tu walnął, dobra. Czyli on poszedł tam. Do mnie? Tak, do mnie, dobra. Ej, przegrana gierka na 100%. Dobra, jak mam napisać, że bind no fal bind może tak. No knock k. Dobra. Ciekawe. Jestem bardzo ciekawy. No daj mi bana, no typie, no. Dawaj mi bana, szybko. Potrzebuję go. Jak go zabiję, to może się opamięta i może da mi tego bana. Ha, dobra, na lunarze, o Jezus. <laughs> Dobra. Dobra. GG. Dobra, wygraliśmy z nim. To dlatego, że grałem na lunarze, dobra.